Jeśli chodzi o rynek biurowy, ja nie widziałem przesadnie kryzysu, w szczególności jeśli chodzi o nowe budynki, ponieważ zainteresowanie jest, budynki zostały oddane do użytku w pełni wynajęte. W tej chwili dosyć dużo umów najmu się podpisuje. Co ciekawe, wakacje tego roku były dla nas w perspektywie ostatnich 10 lat najbardziej pracowitymi wakacjami. Rzeczywiście firmy dosyć długo podejmują decyzje, dużo dłużej niż przed pandemią. Wcześniej od początku, kiedy zaczęliśmy rozmawiać z klientem, do czasu finalizacji umowy mijało 6-9 miesięcy. Teraz rok, półtora lub nawet 2 lata to jest czas, kiedy rozmawiamy z klientem. W związku z tym ten czas decyzji jest dosyć wydłużony. Natomiast inne parametry się nie zmieniły. Co więcej, nawet długość umowy najmu w naszych ostatnich transakcjach to wszystko dziesięcioletnie umowy najmu, więc niekoniecznie pandemia, to raczej rosnące ceny fit-outu, czyli aranżacji powierzchni, wpłynęły na to, że coraz dłużej umowy są zawierane na coraz dłuższy okres. Rynek warszawski pokazuje, że w latach, a w szczególności w roku 2023, będzie bardzo duża luka podażowa. No dzisiaj patrząc na to, ile budynków się buduje, a je się buduje rok, dwa lub trzy, to już wiemy, że ta luka wystąpi i będzie nawet do 2025. To oznacza dosyć dobry czas dla inwestorów, dla deweloperów, ponieważ jak to niewidzialna ręka rynku pokaże, przy popycie, który jest całkiem dobry i wszelkie prognozy pokazują, że będzie coraz wyższy i bardzo ograniczonej podaży, cena najmu będzie coraz wyższa, więc wynajmujący będą zdecydowanie się cieszyć. Ten popyt będzie też rósł, dlatego że widzimy dosyć sporo zagranicznych firm, które szukają swoich R&D centers poza innymi krajami i właśnie kierują swoje oczy na Polskę. Pandemia wpłynęła na zmianę wytycznych najemców, dlatego że coraz ciekawszym, coraz nowszym i coraz ciekawszym biurem jest biuro hybrydowe. To znaczy część dni pracujemy z domu, część dni pracujemy z biura. To znaczy, że to biuro, o ile nie zmniejszyło wiele swojej wielkości, to na pewno zmieniło swoją funkcję. Dlatego, że proszę sobie wyobrazić osobę, która w domu jest ojcem, matką trójki dzieci i ma po prostu gwar i głośno. W związku z tym, przychodząc do biura, poszukuje czegoś cichego. W związku z tym biura muszą mieć sporo sal konferencyjnych, sporo pokoi do cichej pracy. Ale również jeśli naszym pracownikiem jest świeżo upieczony student, który potrzebuje przyjść do firmy, spotkać się z ludźmi, żeby od nich się czegoś nauczyć, i jest to osoba bardzo socjalna. W związku z tym na przykład powierzchnie kuchni i takie powierzchnie socjalne zdecydowanie urosły. W związku z tym metrażowo niewiele zmieniły się te biura, natomiast jeśli chodzi o funkcje, one są inne, są przystosowane do pracy hybrydowej.